Spotkania przy studni. Rozmowy o empatii, miłości, przyjaźni i relacjach. Kolejne z empatycznych spotkań, Porozumienie bez przemocy nam towarzyszy. Idziemy tą drogą i mówimy pięknie dzień dobry.
Maria Druch.
Aleksandra Mieczyńska. Dzisiaj postanowienie z tych poukładanych w jakiś sposób przez Miki Kashtan, postanowienie, które nazwane jest w polskim tłumaczeniu jako empatyczna obecność. Postanowienie 9.
Może przeczytam je od razu. Brzmi ono tak. Nawet jeśli inni są w bólu, nie mają kontaktu ze sobą, wyrażają silne emocje lub osądzają, chcę w spokojny sposób towarzyszyć im w ich doświadczeniu. Jeśli zaczynam naprawiać sytuację, doradzać, mechanicznie okazywać empatię czy przenosić moją uwagę na coś innego, chcę poszukać wsparcia, które pozwoli mi odzyskać wiarę w transformującą moc i dar zwykłego bycia z drugim człowiekiem.
Zwykłe bycie z drugim człowiekiem, takie proste.
Tak, a tak trudno uwierzyć, że ono wystarczy.
Ale pomyślmy o takich sytuacjach trudnych. Ja myślę o takich trudnych sytuacjach w życiu, których doświadczałam. I tak to pamiętam, że były momenty, że jedyne, czego potrzebowałam, to była czyjaś obecność bez słów.
Po to, żeby móc pozostać w swoim doświadczeniu. Tak sobie myślę, nie? Żeby po prostu ktoś uznał to, że mi naprawdę dzisiaj może być tak ciężko, tak trudno, że ten smutek czy ta złość są tak przytłaczające. To jest o takiej akceptacji mojego stanu, mnie z tym, co przeżywam, o byciu widzianą, słyszaną, o takim pozwoleniu mi na autentyczność, wyrażania siebie, tego, co we mnie jest. Tylko żeby ktoś przy mnie pobył, przy moim doświadczeniu, nie chcąc mnie od razu zmieniać, wyciągać mnie z tego dołka czy z tego miejsca. Jest w nas takie bardzo duże pragnienie i bardzo za tym tęsknimy i szukamy osób, które tak przy nas będą. A w tym postanowieniu chodziłoby o to, żeby w sobie wzbudzić taką intencję bycia przy kimś. I cieszę się, że zaczynamy od tego naszego doświadczenia, bo warto o tym pamiętać, jak ja się czuję, kiedy przeżywam silne emocje i czego ja w tym momencie potrzebuję, bo szybko o tym zapominamy, kiedy jesteśmy po drugiej stronie.
I tak sobie myślę, że warto sobie zadać też takie pytanie, jak ja się czuję, kiedy ktoś robi coś dla mnie, nie sprawdzając wcześniej, czy ja tego naprawdę chcę. Bo wyobrażam sobie taką sytuację, która może nie jest jakąś najtrudniejszą, ale bywa często. Na przykład dzwoni do mnie przyjaciółka i zaczyna w mojej ocenie marudzić. I po prostu, jak to strasznie źle się czuje, i jak to jest chora, albo jak ją coś boli, albo jak źle jest w pracy. Ja słyszę o tym już 10. raz i wiem, że narzeka na tę pracę już od dawna, ale nic nie zmienia, nic w związku z tym nie robi. A dzisiaj jeszcze coś dodatkowego się wydarzyło i ona rzeczywiście jest w jakichś silnych emocjach i trudno mi jest wytrwać przy niej. Kiedy to są rozmowy telefoniczne, to wyobrażam sobie, że to może nas kusić, żeby, nie wiem, sobie odpalić jakąś gierkę na telefonie, coś zacząć sprzątać i słuchać tak jednym uchem, nie? To jest o tym, co Miki mówi, o tym odwracaniu swojej uwagi.
Mhm.
Możemy mieć takie pokusy, żeby <laughs> chcieć to szybciej skończyć, jakoś to uciąć, odwrócić jej uwagę od tego problemu na przykład, nie?
Tak, albo nie mechanicznie okazywać empatię, to o czym też Miki pisze.
Tak, czyli robić żyrafę.
Mhm.
Tak o tym mówimy.
Mhm. Robić żyrafę. Mhm.
<laughs> Tak.
Mhm.
Czyli nie dawać rzeczywiście empatii z otwartego serca, tylko no ja wiem, umiem to, już mam jakieś zdolności, umiejętności, wiem, co trzeba powiedzieć, no to powiem to, no bo przecież jestem taka empatyczna, a tak naprawdę nie ma we mnie intencji spotkania, bycia przy. Mogę szukać znowu dobrych pomysłów, rad, mówić już tyle razy ci mówiłam, no przecież powinnaś zrobić to, to, to i to, w ogóle mnie nie słuchasz, po co do mnie dzwonisz, skoro nie chcesz moich rad? <laughs> Wiele nam się to może pouruchamiać, a to, co ja chcę dać, tak z intencji, jeśli biorę na warsztat postanowienie o empatycznej obecności, to wytrzymać ten dyskomfort, który jest, który się rzeczywiście pojawia we mnie.
Mhm. Mhm.
Bo ja chcę zmiany tej sytuacji, bo ta sytuacja jest dla mnie tak niewygodna, kiedy ktoś przeżywa silne uczucia wobec mnie, to mi się zaraz rodzi, ja coś muszę z tym zrobić.
Mhm.
Chcę jakoś przejąć inicjatywę, czy przejąć odpowiedzialność za czyjeś uczucia. A tutaj nie mam nic do roboty.
Mhm.
Ja nie muszę naprawiać ani czyjegoś życia, ani przejmować czyichś uczuć.
Mhm. Jedyne co, to mogę towarzyszyć i ten dyskomfort, który się pojawia, który może się pojawić, no to też jest o tym, że być może coś mi to robi, tak? Może tam się jakieś moje echo odzywa, tak?
Tak.
Ale też tak sobie pomyślałam o takiej zgodzie, że może się taki dyskomfort pojawić i że też jeżeli na przykład uczę się empatycznej komunikacji, jeżeli tego doświadczam i nagle doświadczam takiego dyskomfortu i włączają mi się oceny, to też jest trochę o tym, że okej, mam do tego prawo.
Tak.
To nie jest tak, że jeżeli się uczę empatii, to już powinnam być doskonała w tym, Że to jest droga.
Mhm. I że tak pewnie będzie.
Mhm. I że tak się jeszcze przydarzy raz czy drugi.
<laughs> Tak, tak.
Mhm.
I nie bez powodu to postanowienie jest dopiero 9., chociaż o samej empatii rozmawiałyśmy przecież w pierwszym spotkaniu, więc ta empatia jest ważna, jest jakimś kluczem, którym idziemy, ale pierwszym filarem jest empatia dla siebie. Więc dochodzimy do 9. postanowienia, wciąż mając w pamięci, że ja chcę brać pod uwagę sygnały płynące też z mojego ciała, z mojej psychiki, z tego, na co mnie dzisiaj stać, żeby pilnować tutaj też swoich granic, bo w tej empatycznej obecności nie chodzi o to, żeby przekraczać siebie, żeby koniecznie wychodzić ze swojej strefy komfortu dla kogoś, żeby uznawać, że moje potrzeby teraz nie są ważne, tylko ja będę cała dla kogoś. Cały czas mamy w pamięci, że jeśli ja nie mam zasobów, że jeśli dzisiaj to ja mam naprawdę zły dzień i że to ja potrzebuję tej empatii, to nie jestem w stanie jej dać z otwartego serca. Więc realizacja tego postanowienia jest możliwa z założeniem, że ja mam swój koszyczek napełniony. Ja dzisiaj rzeczywiście decyduję się na to, że przy kimś będę w taki sposób empatyczny.
Mhm. Czyli to jest z takiego miejsca decyzji, nie przymusu.
Tak.
Nie takiego, o, znowu, tak?
Tak. Tak, tylko to jest mój wybór.
To jest mój wybór. Mhm.
Ja dzisiaj chcę dać empatię i chcę wytrzymać to, chcę wytrwać, bo wytrzymać się tak kojarzy z takim jednak jakimś wewnętrznym przymusem, ale ja to wybieram, bo czuję wewnętrzny dyskomfort i to, że to może nie być przyjemne, ale ja się na to godzę.
Mhm, przymusem.
Ja to w jakiś sposób wybieram. I po co chcę to zrobić? Chcę zareagować z miejsca miłości do drugiej osoby, wyrażając troskę o innych, ale też o siebie. I w tym na przykład nie pomaga szukanie powodów tego cierpienia, bo czasem w ten sposób reagujemy na czyjeś cierpienie, wymyślając, dlaczego się to przydarzyło, nie? Szukając powodów, a kara boska, o Pan Bóg cię pokarał, no to już tutaj masz.
To gruby kaliber.
Tak, tak, albo że to są konsekwencje wcześniejszych wyborów, trochę lżejsze, nie? No ale sama się o to prosiłaś, a gdybyś wcześniej tak nie, no to by to nie przyszło.
Mhm.
To nie zmniejsza bólu, to go nie łagodzi. To, co może nam złagodzić ból i cierpienie, to obecność.
Mhm. Po prostu.
Po prostu. Poślij, o Panie, swego anioła. Poślij, o Panie, swego anioła.
Poślij, o Panie, swego anioła. Poślij, o Panie, swego anioła.
Spotkania przy studni. Dzisiaj rozmawiamy o empatycznej obecności i okazuje się, że to jest też taki kawałek, który może dotykać trudnych obszarów. Jeżeli się temu przyjrzymy, to tak często bywa, ale tutaj coś, co powtarza się w naszych rozmowach, jest ważne. Taka świadomość, w ogóle zobaczenie tego, co w nas.
Kiedy mamy kontakt ze sobą, kiedy dla siebie korzystamy z empatii, dajemy ją sobie, ale też szukamy wsparcia na zewnątrz, szukamy osób, które nam udzielą empatii, to też otwiera się nasze serce w stosunku do innych i mamy większą zdolność bycia przy cierpieniu innych. Myślę, że wielu z nas widziało film Johnny, o tym, jak pracował ksiądz Jan Kaczkowski, który prowadził hospicjum i był przy wielu osobach cierpiących. Mnie osobiście bardzo poruszały te sceny, kiedy on tak podkreślał obecność, bycie przy. Nie trzeba było wielu słów, nie trzeba było mieć jakichś schematów takich profesjonalnych. Tam ważna była obecność, trzymanie za rękę, bycie.
Był taki moment, kiedy to było mniej więcej rok przed śmiercią, kiedy ksiądz Jan Kaczkowski przyjechał tutaj do Częstochowy. Miałam ogromną przyjemność prowadzić z nim spotkanie i też tak towarzyszyć mu w podróży z dworca do miejsca, w którym spotkanie było, czyli tutaj do Odwachu Częstochowskiego. I później odwoziłam go na dworzec. Był chory, był bardzo chory, łatwo się też męczył, ale to, co robił, robił dla hospicjum, bo to spotkanie to też było w tym celu, żeby i o hospicjum mówić, chociaż dużo było w tym głoszenia Ewangelii, ale tak zdumiona trochę tym, że chce wracać wieczorem, że nie korzysta z możliwości noclegu. Usłyszałam, że jedzie, żeby być z tymi, którzy są w hospicjum. To są ludzie, którzy są w różnym miejscu swojego życia. Niektórym to życie za chwileczkę się skończy, to ziemskie. On chce po prostu przy nich być. I powiedział, odpocznę po śmierci.
Aż mnie ciarki przeszły, jak to powiedziałaś, o tym byciu. Bo dla mnie to jest właśnie postawa, która pokazuje, jak obecność jest tym największym wsparciem, która może dać ulgę właśnie w cierpieniu, która zapewnia jakąś jasność i kontakt też z samym sobą, daje też taką perspektywę, zrozumienie, przyjęcie drugiego, przez to, że przy kimś jesteśmy, że wytrwamy przy kimś.
Tak, bo to jest to pytanie, jak to realizować, tak? Jak to zrobić?
<laughs> Tak, uczymy się tej empatii albo przypominamy sobie, jak to jest być empatycznym, bo ona jest jakoś w nas wpisana. Chcemy to robić przez otwarcie serca, przez ciepło. Czasem to jest kwestia zmiany tonu głosu na łagodniejszy. Ja sama to zauważam, kiedy rozmawiam z kimś i do momentu, kiedy bo się na przykład spieszę, albo nie mam ochoty, jestem zmęczona, albo coś mnie boli i widzę, że musi coś we mnie tak przekliknąć na decyzję.
Mhm.
Że okej, że ja odpuszczam, że rezygnuję z jakichś tam super pomysłów, które mam w głowie. Będę słuchać i chcę naprawdę usłyszeć, co jest w tej drugiej osobie. Zmienia mi się ton głosu. To po prostu jest niesamowite, że schodzę na jakiś taki głębszy poziom i sama to słyszę, że w nim jest więcej ciepła. Robi się przestrzeń, w której ta osoba może się lepiej poczuć, poczuć się przyjęta, że okej, może poszakalić, bo to jest też o tym, że to nie tylko jest kwestia czyjegoś cierpienia, ale też tego, że ktoś w tym, co mówi, jest bardzo dużo ocen, które czasem nam bardzo trudno słuchać. Nie tylko dlatego, że mogą być o kimś na przykład dla nas bliskim, ale mogą być na temat świata, jaki to jest straszny, jak po prostu beznadziejnie zaplanowany i tak wszystko jest złe. Na temat rządu, <laughs> temat kościoła, tak, albo starych ludzi.
Mhm. Młodych ludzi. Mhm. Albo starych ludzi, tak.
<laughs> To jest pewien wysiłek, który chcemy podjąć, żeby za tymi ocenami, kiedy one już zostaną wypowiedziane, kiedy ten szakal się wyszczeka, usłyszeć, jakie tam są uczucia, jakie są potrzeby.
Mhm.
Więc chcę tworzyć przestrzeń, żeby ktoś mógł być ze swoim doświadczeniem, że ja nie chcę wprowadzać od razu swojego doświadczenia i mówić, a wiesz, a ja to widzę inaczej, nie chcę dyskutować, nie chcę kogoś nawracać, nie chcę kogoś zmieniać, wyprowadzać go z tego dołka czy z tego miejsca, w którym jest. Chcę zejść do niego, chcę posiedzieć przy nim w jego doświadczeniu. Pozwolić mu, żeby to doświadczenie się przez niego przetoczyło, pozwolić mu je przeżyć, przepłynąć przez niego, dając mu wsparcie w tym, będąc, wspierając, tak, żeby ta osoba wiedziała, że to jest możliwe, że tak też można, że nie jest z nim coś nie tak, że on tak ma, że tak przeżywa.
Mhm.
To rzeczywiście może tak boleć, że to może być takie trudne, że może mieć najgorsze myśli w tym momencie, że ma ochotę kogoś zabić. Okej, niech on to wypowie przy tobie, niech to wypuści. Nie mów mu od razu, o nie, no ale to przesadziłeś teraz, nie? To tak to już nie wolno.
Mhm.
Nie?
No nie wolno, nie powinnaś, tak?
No.
I znowu może być to jako katolik, jako chrześcijanin, nie powinieneś.
Tak, warto trzymać się takiego sedna opowieści, szukać w nim potrzeb, wyłapywać je albo zgadywać. Właśnie. Zastanawiać się wspólnie, za czym tęsknisz, o czym to jest, o czym jest ta twoja historia.
Też powiedziałaś takie słowa o tym, że kiedy słyszysz sama, tak, że zmienia ci się ton głosu i użyłaś takiego sformułowania, że robi się więcej przestrzeni. To tak sobie wyobraziłam i to myślę, że to jest dobre wyobrażenie w tym sensie, że może być prawdziwe, że też dla tej drugiej osoby może się nagle zrobić przestrzeń też na taki oddech, na bardziej bycie przy sobie, na to, że to szakalenie nagle gdzieś zacznie się trochę przeobrażać w inny sposób mówienia. Może to jest przestrzeń na milczenie.
Tak, tak. Tak to właśnie działa, że takie rezonowanie, czyli dostrojenie swojego serca do tej drugiej osoby, właśnie temu sprzyja, spotkaniu na takim poziomie, na tym, że jest tam miejsce na wszystko, że nie ma takich rzeczy, których tam nie wypada powiedzieć, które nie powinny się tam pojawić, że ta osoba zostanie przyjęta ze wszystkim i nie zostanie osądzona, oceniona, bo o to by chodziło w empatii, żeby nie naprawiać, nie doradzać, nie robić czegoś z tymi emocjami, tylko po prostu być. W zamian za takie bycie przy kimś otrzymuje się niesamowity prezent, którym jest zaufanie. Coś, co daje ogromną satysfakcję. Tak całkiem po ludzku, tak, że padły na przykład w tej rozmowie takie słowa, których ta osoba nikomu więcej mówi o tym, że wiesz, nikomu o tym nie mówiłam, albo wiem, że nikomu więcej o tym nie powiem, że tylko tobie to mogę powiedzieć, że tworzy się pewnego rodzaju więź, taki przepływ pomiędzy nami, pomiędzy naszymi sercami.
Zaufanie. Mhm. Mhm. I tak jeszcze pomyślałam o takim byciu przy, że to jest to, co robi Jezus i słowo o tym mówi, tak? Że On będzie przy nas także wtedy, kiedy będziemy w jakiejś naszej otchłani.
Tak, Jezus jest pierwszym, który udziela nam empatii, który potrafi to robić i który ma zawsze <laughs> zasoby do tego, żeby przy nas być.
Mhm. Mm.
I tutaj się nie musimy o to martwić. Czy Jezus dzisiaj jest gotowy na to, żeby mnie wysłuchać?
No tak.
<laughs> Właśnie zawsze jest na tak. To jest taki przyjaciel, który ma gotowość, który na to czeka, żeby do niego się zwrócić w tych naszych trudnych momentach, ale dlatego, że on też przyjmował empatię, że on nie bał się i korzystał z niej. W tej scenie z aniołem z Ogrójca, o której też mówiłyśmy w którymś z odcinków, bardzo jasno to widać, że przyjął anioła, który był dla niego wsparciem, wsparciem bez słowa. Poślij, o Panie, swego anioła. Poślij, o Panie, swego anioła. Poślij, o Panie, swego anioła. Poślij, o Panie, swego anioła.
Spotkania przy studni. To teraz czas, żebyśmy w naszej rozmowie przeszły w naszym spotkaniu do słowa właśnie, do słowa. I tym razem to jest Ewangelia według świętego Jana, tak?
Tak. Scena wskrzeszenia Łazarza, Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11, wersety od 32 do 44.
A brzmią one tak. A gdy Maria przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał, a Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić.
Scena bardzo przejmująca, bo wiemy, że Jezus dowiedział się o chorobie Łazarza wcześniej, że siostry jego przyjaciółki posłały po niego, prosząc, żeby przyszedł. On zwlekał. Nie bez powodu. Dla mnie ta scena jest o tym, że obecność, nawet jeśli przyjdzie w naszym przekonaniu spóźniona, to ona łagodzi, to ona zmniejsza cierpienie, to ona daje ulgę, to ona leczy.
I Jezus w fantastyczny sposób tutaj reaguje na te oceny, właśnie na te szakale, które się pojawiają.
Gdybyś wcześniej przyszedł, tak.
Tak, gdybyś tu był.
Przecież ty możesz.
Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, żeby on nie umarł, że podobno go przecież kochał, bo tak się lubili, tak się lubili, tylu pomógł, a tutaj nie zjawił się na czas. I Jezus nie dyskutuje z tym, nie broni się, nie poucza też, mówiąc, ja wiem lepiej, wy tutaj się na niczym nie znacie.
Ja wam teraz pokażę.
To dokładnie, nie? <laughs> On jest blisko, wysłuchuje, przyjmuje na klatę, że tak powiem, te zarzuty wobec siebie, bo widzi ich cierpienie. I ponieważ sam jest w bliskiej relacji z Łazarzem, to nie jest ktoś mu obcy, to nie jest ktoś przypadkowy. Łazarz to był jego przyjaciel, więc sam sobie też pozwala na autentyczność, pozwala na wzruszenie. Jest blisko, sercem przy sercu. Kiedy widzi, że Maria płacze, że płaczą Żydzi, to on się też wzrusza, rozrzewnia, płacze. To jest już taki poziom współczucia, który jest, no właśnie, współdzieleniem jakoś tych emocji. W tej empatii, o której mówimy, nie chodzi do końca o to, żeby czuć dokładnie to samo, co druga osoba, bo często to nie jest nasze doświadczenie. I też nie chodzi o to, żeby sobie to zarzucać, że ja, ojejku, tutaj się ktoś tak smuci, a ja się nie smucę. Nie chodzi też o to, żeby żyć w lęku, że jeśli ja będę wspierać kogoś, kto jest w depresji, to pewnie też zaraz będę mieć depresję, bo może nam się taka myśl pojawić. Ale kiedy pozwolę sobie na autentyczność, to też może się we mnie uruchomić wzruszenie, poruszenie, jeśli to doświadczenie jest mi bliskie. I kimś takim tutaj jest właśnie Jezus. Kimś, kto jest obecny do tego stopnia, że wchodzi cały w tę scenę, wchodzi w tę sytuację, jest i nie zraża się tymi szakalami, nie obraca się napięciem, o jak tak mnie witacie, to ja sobie stąd idę. Tylko decyduje się na to, żeby wytrwać, żeby być, żeby przeżyć to razem z nimi. I dzięki temu dokonują się cuda. Dzięki temu Jego obecność uwalnia. W przypadku Jego, jest Bogiem człowiekiem, to skutkuje wskrzeszeniem, czyli powrotem do życia. I my takich wskrzeszeń też możemy doświadczać.
Nawet jeżeli cuchniemy.
O to chodzi. My, czy ktoś obok nas, kto na początku rozmowy naprawdę jest w czarnej dziurze, nie widzi żadnego światełka i nie widzi absolutnie żadnych szans, żeby cokolwiek się zmieniło, możemy doświadczyć takiej uzdrawiającej, uwalniającej mocy obecności i zobaczyć, co się wydarzy pod koniec takiej rozmowy, takiego spotkania, z czym będziemy wychodzić. Warto sobie to też nazwać, z czym wychodzę, czy coś się zmieniło, Czy może jest więcej światła? Czy złapałam jakiś kontakt z życiem? Czy to życie do mnie powraca?
Mhm. Czy jest to wskrzeszenie?
Właśnie tak. I zapraszamy do modlitwy tym słowem, do tego, żeby znaleźć sobie taki czas, żeby usiąść z tą Ewangelią i zobaczyć Jezusa, który w tym jest, zobaczyć, jakie uczucia we mnie się budzą, kiedy ja Go widzę wzruszonego, płaczącego na oczach Jego wrogów, właśnie tych, którzy Mu nie życzyli wcale dobrze, którzy czyhali na to, żeby jakoś Go na czymś przyłapać, ale który też płacze ze swoimi przyjaciółmi, który jest blisko nich.
Mhm. No i tak empatycznie też możemy zobaczyć, że nie jesteśmy sami, jest Jezus, ale jest też wspólnota. Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Jest pomoc też.
Tak, i czasem trzeba się rozejrzeć, żeby to wsparcie <laughs> zobaczyć, bo nie zawsze będzie tak, że ono samo przyjdzie, że tak powiem. To w tych postanowieniach Miki zawsze słyszymy: poszukaj wsparcia. Chcę poszukać wsparcia. Decyduję się na to, żeby szukać wsparcia.
Mhm. I to jest dobre. Ja myślę, że mówiłam już o takim doświadczeniu, a może nie, kiedy przydarzył mi się dość bolesny upadek na jasnogórskim bruku i jakoś tak chciałam jak za młodych lat szybko się pozbierać i powiedzieć sama sobie, nic się nie stało, a stało się, pobolało i zobaczyłam kątem oka, że ktoś do mnie biegnie, że biegną jacyś ludzie i to były ułamki sekund, kiedy tak sobie pomyślałam, właściwie to ja tak poczekam, aż mnie podniosą. I do dziś pamiętam ulgę w środku, że sobie na to pozwoliłam. Nie pamiętam twarzy tych ludzi, ale pamiętam tą ulgę i to, że pozwoliłam, żeby ktoś mnie podniósł i pomógł.
Zrobiłaś sobie prezent. I też im, że pozwoliłaś im tobie pomóc.
Tak, to jest opowieść, która wraca, bo jakoś jest bardzo żywa też we mnie. Bardzo dziękujemy za to spotkanie dzisiaj. Zapraszamy do kolejnych naszych podróży. A dziękuję za dziś Aleksandra Mieczyńska.
Maria Druch.
Spotkania przy studni. Rozmowy o empatii, miłości, przyjaźni i relacjach.